Hejo, hejo, hejo! Dzisiaj jesteśmy w Mostarze i będziemy zwiedzać Stare Miasto. Chodźcie z nami. Idziemy właśnie tutaj na ten stary kamienny most, właśnie go tutaj widzicie. Wznosi się nad rzeką i popowiadamy Wam o nim trochę faktów. Najważniejszym zabytkiem Mostaru jest położony w centrum szesnastowieczny kamienny most, wybudowany w tysiąc pięćset sześćdziesiątym szóstym roku. dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku w wyniku dzia- działań wojennych został on zburzony przez Chorwatów, a jego odbudowę zakończono dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące czwartego roku. W lipcu dwa tysiące piątego roku stary most i jego najbliższe otoczenie zostały wpisane na listę Światowego Dziedzictwa Kulturowego UNESCO. Tutaj macie jeszcze widok z tego mostu, ale nie wiem, czy to jest dużo widać, bo tutaj mega dużo ludzi było, bo to jednak jest takie miejsce bardzo popularne w tej okolicy. No i bardzo ładnie wyglądało. To nad taką rzeką się wznosi ten most.
Tutaj jeszcze widok, jak było trochę ciemniej. Właśnie wszystkie y, światła tam się paliły, bardzo ładnie było to wszystko oświetlone. Bardzo ładnie. My już właśnie wyjeżdżamy z Mostaru. Tutaj macie widok właśnie na Mostar, to jest ciemno. I udajemy się na Korčulę. Dziękujemy Wam bardzo za obejrzenie tego filmu i zapraszamy do zasubskrybowania kanału. Pa, pa!